We wtorek 19 listopada o 23 otwiera się 30-minutowe okienko startowe dla kolejnego testu megarakiety SpaceX Starship. Podobnie jak podczas poprzedniego testu obejrzymy start największej rakiety świata. Potem około 2,5 minuty po starcie separację stopni, ale chyba najbardziej ciekawi nas to, czy SpaceX 7 minut po starcie ponownie złapie powracający booster Super Heavy. To, co przede wszystkim będzie odróżniać ten test od poprzedniego, to zaplanowany ponowny zapłon silnika Raptor w Shipie podczas lotu oraz dodatkowe testy osłony termicznej. Ship, podobnie jak w piątym teście, około godzinę po starcie będzie wodował w Oceanie Indyjskim, jednak ze względu na godzinę rozpoczęcia misji będzie to miało miejsce za dnia. Dodatkowo w ramach testów podejdzie do wodowania pod ostrzejszym kątem. Już teraz zapraszam Was na transmisję live. Link w przypiętym komentarzu. Do zobaczenia.